Zapraszam na film z serii Remont mieszkania od dewelopera. Cześć, w kolejnym dniu na robocie. Dzisiaj wykoń-, wykończam pokój syna. I co dzisiaj będę robił? Dzisiaj chciałbym zrobić miejsce do przechowywania. I miejsca w tym pokoju nie jest dużo. I tak naprawdę jednym z wielu rozwiązań, żeby zaoszczędzić troszeczkę miejsca, jest zrobienie tego y, takich półek wiszących na ścianie. Fajnym rozwiązanie, fajne rozwiązanie znaleźliśmy w Ikei. Są to półki, y, tam szafki BESTA, coś takiego. Y, I tutaj zabudowana będzie ta ściana. Będzie to wyglądało tak, że u góry będą takie dwie podwójne z jednej i z drugiej strony. I tutaj taki słupeczek będzie jedna taka węższa i dwie sześćdziesiątki, z czego jedna będzie z szufladami. Pod spodem, czyli to będzie taka L-ka, prawda? A pod spodem będzie super miejsce na łóżko, czyli przestrzeń nad łóżkiem będzie zagospodarowana. I tak, co ja chciałbym tutaj troszeczkę zmodyfikować w tych, w tych półkach, to chciałem obłożyć je tak jak są, widzicie, szafki kuchenne, czyli w koło płytą. Dokładnie ten sam kolor płyty. Chciałbym zrobić po prostu z tej strony od środka płyta, od środka płyta, tak żeby było wzmocnienie, i od góry pasek, i z tej strony pasek yy, płyty meblowej, tak żeby to fajnie, yy, fajnie wyglądało. Tutaj mam bodajże dwa siedemdziesiąt lub dwa osiemdziesiąt długości, a półki są te górne sto dwadzieścia centymetrów. Dwie półki sto dwadzieścia centymetrów daje mi dwieście czterdzieści i po środku zostanie taka luka, także jak zrobię płytę, puszczę całą, od dołu i od góry, to w środku będzie taka jakby miejsce, prawda? I puszczę jeszcze jedną półeczkę, skręcę w tych, w tych półkach i będzie dodatkowo jakieś takie mniejsze półeczki. Te będą otwierane, bo kupiłem z frontami, natomiast po środku będzie taka otwarta na, na jakieś tam rzeczy. Wszystkie inne będą zamknięte, z frontami kupione, tak żeby to wyglądało ładnie, estetycznie, nie kurzyło się i było mniej sprzątania później. Pan w Ikei mi podpowiedział, rozwią-, znaczy powiedział, że tych szafek nie da rady zamontować do samej góry, tam musi być około pięć centymetrów luzu. No i przymierzyłem, jak się okazało, da radę zrobić. Da radę zrobić tak nawet, żeby ta półka górna była pięć milimetrów od, zamontowana od sufitu. Czyli tak naprawdę można do samej góry zamontować tą szafkę. No, troszeczkę mnie pan w Ikei wprowadził w błąd, mówił pięć centymetrów. Niepotrzebnie się zaopatrzyłem w te, w te uchwyty, no ale trudno. Da radę zrobić w ten sposób, zwłaszcza że ja u góry y, będę miał osiemnaście milimetrów, a może dwadzieścia milimetrów, po to, żeby jeszcze mi weszła, y, wszedł pasek listwy.
Będzie puszczony mniej więcej tam około pięciu czy dziesięciu centymetrów taki paseczek, żeby on tylko się schował. No i tak to będzie wyglądało. Tak to wygląda na ten czas. Robię tym sposobem. Yy, chyba za mało szyn kupiłem, ale wydaje mi się, że jak mi nie starczy, to po prostu pojadę do kupię. No i po, nie będę wam pokazywał dokładnie, jak ja to skręcam, składam, bo już wszystko jest tutaj poskładane. Tylko zaraz ustawię kamerę i po prostu zobaczycie timelapse z, ze składania tego.
Jeszcze jest taka y, sprawa, bo y, tutaj z tych płyt, które przycinałem, zostały mi takie paski. Y, no i to jest y, kawałek fajnego paska niewykorzystany, tak? Bo z obu stron jest y, tak jakby ta strona cięta. Tylko że tutaj jest strona cięta przeze mnie tarczą, która widać nie jest ostra, wyszczerbia. Ale z tej strony jest y, cięcie robione tak jakby, no może nie fabrycznie, ale tam gdzie zamawiałem płytę, więc tutaj jest bardzo ładne to cięcie. I bym musiał teraz tą płytę oddawać z powrotem, znaczy ten kawałek oddawać z powrotem, żeby mi okleili, żebym mógł go z powrotem zamontować. No i tutaj znowu y, bym musiał pewnie czekać ileś czasu, a ja troszeczkę się wycwaniłem. Zamówiłem na Allegro y, pasek, znaczy pasek, obrzeże. To jest obrzeże bodajże A B S, ono jest takie troszeczkę grubsze i jest bez kleju. To nie jest takie obrzeże do klejenia na, na gorąco, na, że żelazkiem można sobie przejechać i, i, i jest, jest zrobione, ale to obrzeże jest dużo fajniejsze, bo jest grubsze i później ten bok wygląda bardzo fajny. Także postaram się okleić ten bok o, w ten sposób. I do tego celu jest klej. Super mocny klej uniwersalny, to jest klej kontaktowy. Wczoraj już sobie robiłem próby, ale sobie pozakrywałem, żeby podłogi nie rozwalić. Próby sobie robiłem, no i nie wyszło jakoś za specjalnie. Zresztą sami zobaczcie. Tutaj mi z tej strony klej został. Nie wiem, czy da radę go rozpuszczalnikiem. Czy da radę go ściągnąć jakoś. O, tu widać fajne takie placki tego kleju. Ja po prostu ten klej tak nałożyłem, yy, z góry prysnąłem, ale no i ten na te boki poleciał. No i tak mi się wydaje, że po prostu za mocno. Yy, tutaj jest taka dysza jeszcze. Można tą dyszę ustawić. I może się uda dzisiaj nie pobrudzić płyty chociaż. Spróbujemy. Smaruje się tym tak, znaczy pryska się tym tak, że yy, pryska się i na płytę, i na listwę. Trzeba odczekać minutę, dwie. Dopiero się trzeba przyłożyć, docisnąć i po chwili można już obrabiać. A i wczoraj, jak miałem płytę, to pryskałem w ten sposób, o tak. I dlatego ten bok miałem pobrudzony. Postaram się teraz prysnąć Kurde. Ech. Nie wiem, czy w ten sposób będzie lepiej. Nie wiem, w jaki sposób to zrobić tak, żeby nie pobrudzić tego. Trudno, jakoś trzeba wykombinować, tak? Dobra, pasek trzeba położyć tak, żeby się nie ruszał. Dobrze, że jeszcze te kartony z Ikei są. No, powiedzmy, że będzie dobrze. No dobrze. Nie wychodzi to jakoś za specjalnie. Dysza zaraz się zapcha. Także widzicie, full profesjonal. Jeszcze rękawiczki powinienem do tego założyć. No i nadmiar kleju będę mm, zmywał później rozpuszczalnikiem.
Czuję pod palcem nawet, że ten klej jest nierówno rozłożony. I tam było powiedziane, żeby dociskać wałkiem. Nie mam wałka żadnego. Ale za to mam energetyka. <laughs> Butelka się nie uszkodzi. Za to przycinanie tych obrzeży jest bardzo fajne. To zaraz wam pokażę. Przycinam i odginam w drugą stronę. Potem tylko trzeba wyrównać. I tak samo wzdłuż. O, z tego mógłbym zaślepki porobić. Na konfirmaty. Trochę grube będą. Ale może, może. No i dobra. Wezmę sobie to bliżej troszeczkę. Kurde, dobrze byłoby to cięcie to robić na czymś twardym. Może się nie uszkodzi ta płyta, co? Jeszcze klej jest, się łuści. Delikatnie.
A, ostre! Tu jak widać nie doszło. No ale dobra, wiecie, o co chodzi, tak? Później ten kawałek jeszcze sobie biorę, papierkiem ściernym wygładzam. No i popatrzcie, jak to wyszło. Mi się podoba. Jeszcze tutaj w jednym miejscu brakuje płyty, także, ale to tylko dlatego, że mi po prostu zabrakło mm, materiału. No i tyle, muszę domówić. Tam paseczek poszedł u góry, poszły dwa paseczki, tutaj poszła pełna, żeby było, żeby się wydawało, że jest więcej tego, że to jest cała płyta. Mam nadzieję, że te kawałki się złączą i że nie będzie aż tak widać tych, tych łączeń tutaj. No i ten kawałek muszę wymienić na cztery milimetry dłuższy. Ale ogólnie jest spoko. Tutaj jeszcze jest półeczka, która idzie na górę. Znaczy na górę, po środku ją zamontuję. I tutaj pójdzie płyta i płytę będę chciał zamontować yy, tak jak tą. Tu na wkręty wziąłem, yy, później tylko zaślepkami yy, to, to wkręcę. Yy, no i tyle, no. Może jeszcze gdzieś tam dołożę jakąś, yy, jak, jakiś wkręt, bo na razie tylko na cztery wkręty jest zrobione, ale i tak się trzyma. A, i co zobaczyłem jeszcze? Tu muszę jeszcze nakleić kawałek, ale to to już moment, nie ma problemu, to sobie o to. Nawet chyba pewnie nie będę musiał zdejmować, tylko przyłożę taki kawałek. O. I tą płytę prawdopodobnie puszczę do samego dołu, żeby tak jakby ciężar jeszcze może tego całego, tej całej szafki po, po stanął na, na panelach, tak? Żeby to jakoś nie było tak przeciążone, że to wszystko wisi w powietrzu. Ale ogólnie jestem zadowolony. Meble z, te szafeczki z Ikei, obróbka y, zamówiona z płyty. Troszeczkę jak kuchnia, tylko kuchnia jest biała, tu jest szaro. Mi się podoba zarąbiście. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.